Widzowie, spodziewajcie się mojej... O, zapomniałem się przywitać. Siemanko, widzowie. Spodziewajcie się moich emocji zdenerwowania się przez Foxiego. Chyba że mi się uda przejść tą noc. Ale gdyby nie Foxy, to bym przeszedł. A ja tu tyle razy przechodziłem, że wy nie pytajcie. Aż przeszedłem. No ale ta druga noc w sumie... Nie pytajcie, ile ja dni robię. Serio. O. I... Okej. O, wałek, wałek. Tutaj już jest wałek. B, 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 B. Dobra, czekamy do pierwszej. Przekręcamy tak wałek, ja wam coś powiem z dzisiejszych wydarzeń, co się stało. Tylko nie wiem, co opowiedzieć. A co? To byliśmy na zebraniu w szkole i tyle. Na razie nic nie było ciekawego. Też poszłem grać w piłkę, no i to tylko tyle. Dobra, jak będzie pierwsza, to od razu wykorzystam respawn. Okej, pierwsza. O, wałek, wałek! Wałek, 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 wałek. Wałek, wałek. Jezu. To jest złe, serio. Zapewnie spodziewajcie się tego, że mnie Foxy jumpscaruje, bo to będzie oczywiste, ja tego nie wygram. I ja w to gram dla zabawy. Bo jestem pewien, że mnie Foxy jumpscaruje. Kiedy będę słyszał Balloon Boya, będę przekręcał wałek, to mnie Foxy jumpscaruje. Na stówę, albo kiedy będę miał maskę, bo tam była taka i nagle Foxy jest. Jezu. Ten Foxy... Nie wiem co. Okej, to się ruszył. No. Krok stoi. Tylko dwa razy z rzędu mnie jumpscarował tej Bonnie. Nie no. Ale długo gram w tego FNAFa. I dalej go nie przeszedłem.
No, wiedziałem. Wiedziałem. Mówiłem, Chica będzie i nagle Foxy z dupy się pojawia. Dobra, chodźcie, pokażę wam sztuczkę. Down. Nie gramy w FNAFa dwójkę. Szóstka jest lepsza. Bo tam to przynajmniej kimś ważnym się gra. Takimi osobami jak Michael Afton. Wszystko wykopione, przeszednięte. Nie. Przypomniało mi się, jak w jednym filmiku powiedziałem dwa drzwi. Okej. Będzie 100. 500. 500. 700. Kurde, tylko 300. Ale to jest dobry wynik. Nawet dobry. Dobra. W tego typa sobie pogramy. On jest fajny. Ja go lubię. Każdy się porusza tutaj do kuli szybko. Haha!
Lemonade for everyone.
Co on tam gada? O, sorry. Przypadkowo kopnąłem kota. Zagramy w moją ulubioną minigierkę zaraz, bo najpierw gramy w tą. Tak. No. No i to się źle skończyło. Niestety tutaj to się źle skończyło. I moja ulubiona minigierka. O Jezu. Wiecie, z czym mi się skojarzyła ta piosenka? Z to, gdzie po chodniku chodzi Michael. Nie wiem, skojarzyło mi się. Bo chyba była ta sama. Nie no, jaka? To było w FNAFie 5, a to nie jest FNAF 5. Ale mam FNAFa 5 i możemy z chęcią zagrać. No, czemu ja teraz to taki słaby jestem? Bo co, długo nie grałem i słaby jestem. Jezu. Dobra. Trafię, trafię, trafię. Jezu, blisko. Inne. Sorry, że zmieniam zdanie, ale no, nie da się. Znaczy da się. No. Ja odpaliłem noc szóstą, ja muszę to przejść, bo ja chcę zobaczyć, co się stało na nocy tej. Nie pamiętam jak. O, tu jest Springtrap. Mam kółkiem zaznaczone. Ha, ha, ha. Nie macie tu, co ty tak szybko do mnie przyszedłeś? Nie macie. Idź do dźwięku, idź do dźwięku, idź do dźwięku. Zrobiłem ci ha, ha, ha. Zrobiłem ha, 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 ha.
Musisz przyjść do ha, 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 ha. Nie. Do Balloon Boya idź. Gdzie ty idziesz? Hi. Hi. No on ci mówi cześć, a ty do niego nie idziesz. Wredny jesteś. Wredny Springtrap. To nie jest. O! Laptop. Co? To Balloon Boy nic nie robi? Kiedy? I ją nie pamiętać. O, gdzie ty idziesz? Tutaj nie można. To nie jest legalne miejsce. Ty, tamto miejsce jest zamknięte. Springtrapie, ty rozumiesz? To idź tu.
Hello?
Do Balloon Boya. On nie rozumie. A no tak, on nie rozumie po polsku, bo nie jest z Polski. Ale chyba rozumie Balloon Boya, nie? Więc on ci to przetłumaczy. On jako dziecko na pewno nie wie więcej. No gdzie ty idziesz? Tam idź. A nie do mnie. Co ty do mnie idziesz? Ja ciebie nie lubię. No i co, Foxy też nic nie robi, to kto coś robi? No dobrze. Trzecia! O, nie wiedziałem.
Hello?
O, widzę cię. Jesteś w prawym dolnym rogu. Twoje oko tam widać. Nie jesteś niewidzialny. Aha, ha, ha. O nie, nie, ja ciebie nie lubię. Nikt cię nie lubi. No, Springtrap też cię nie lubi. No, to cię stało. Ha, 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 ha. Ojoj, myślisz, że ciebie nie widać? Będę się na ciebie patrzał tyle. Wytrzymam do tej szóstej. Jeszcze tylko 2 godziny. Nie? Jeszcze tylko godzina. Wytrzymam to. Tą twoją waloną noc. Przetrwam tą godzinę. Patrząc się na ciebie w miejsce, w którym ciebie nie ma, ponieważ jesteś za ścianą. I wytrzymam tą noc. Także jesteś zwykłym gównem. Mówiłem? Mówiłem? I co się stanie? Będzie jakaś minigierka? A. I dobrze ci tak. A nie chcę mieć. Czyli to był po prostu...
Ktoś w końcu z tego zrobił minigierkę. Oczywiście, że gram minigierkę. Jak się w to gra na telefonie? O. Okej, myślałem, że nie zaskoczę. I co się stało? Exit. William mnie zabije, co nie? William nie ma mnie. Co się stało? Halo? A. Okej. Nie. Super. Chyba są inne minigierki. Ja chcę coś innego pograć, nie to. Jestem pewien, że były inne minigierki. Może spróbujemy odkryć jakiś sekret. Na pewno to jest jakiś sekret tej minigierki. Co się stanie, jak pozbieram wszystkie balony? Ale nie pójdę do wyjścia, nie. Po co? Nie pójdę tam. W ścianę tam już wszedłem, więc tak zrobię. No, ten balon jest taki gruby, że nawet tam nie przyjdzie. Dobra, to chodźmy do tego wyjścia. No. Okej. Exit. I jeszcze coś, jaki FNAF. A tak pomyślałem, że może FNAF 5. Że może nagramy tego chodzącego Michaela. Tu, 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 tu. Nie, to nie była ta muzyka. Boże. No, wiecie, o co mi chodzi chyba, co nie? No. Odpal się. A no tak, ja mam FNAFa piątkę zrąbanego, nieważne. Tego brakowało. No zagramy szóstą noc. Zobaczmy, co się stanie, co tam jest. A nie, nie pogramy we FNAFa 1. Patrzcie na to. To mi energii w ogóle nie zużyło. Nie, to coś innego. Jest ostatni FNAF, którego zagramy. Czyli FNAF 4. Mam jeszcze Help Wanted, ale coś tam potrzebowałem. Ale nieważne. Zagramy pierwszą noc. Hehe. W innych filmikach będziemy przechodzić na jedynkę do końca. No to zobaczmy, co oni robią. Tylko tutaj śpi. Tu jest latarka. Ale muszę mieć to na cały dzień. Żeby usłyszeć oddech.
Nikogo nie słyszę. Ani nic. O! Nie ma. Nie ma. Okej, tutaj. Na pewno będzie jakiś miś. Kiedyś o tym nie wiedziałem, ja to odkryłem przypadkowo w ogóle. No. Dobra, nie ma nic, nikogo. Tak więc tutaj teraz. Ale nikogo nie dałem jak dałem. Dobra, polepszmy to jakoś. Niech dajmy szóstą noc. Szóstą. Nie, podziękuję, podziękuję. Nie chcę teraz dawać ocen gry. No 300, prawie dałem jedną. Noc szósta, sprawdźmy, jak ja w to będę grał. Zakład, że mnie Fredbear zabije po 5 sekundach. Zabije. Dobrze, słyszałem go. Słyszałem. Wiedzieliście, że w ogóle jumpscare z FNAFa 4 jest zrobiony z jumpscare z FNAFa 1, z FNAFa 2 i z FNAFa 3? Serio. Podziękuję. Może za późno. Okej? W sumie kto to tam biegnie mi? Jezu! To z której strony się tutaj drzwi zamyka? Tam od tej, tu od tej. A widzowie, widzimy się w następnym odcinku. Nara.